Radek, dzisiaj byłeś jako obserwator podczas konkursu dla profesjonalistów, ale wczoraj byłeś przy młodzieży, przy tych juniorach. Chciałem zapytać się, czy ta młodość, czy jak patrzysz na tych młodych zawodników, to czy wydaje ci się, że ta polska gastronomia idzie w dobrym kierunku?
Można powiedzieć, że idzie w dobrym kierunku, ale z takiej grupy 6 drużyn, no można wybrać jedną, dwie. Tak samo w każdej klasie, jeżeli odwiedzam jakieś szkoły gastronomiczne, to na 20 czy tam 30 osób, kilka osób jest chętna w ogóle do działania w tym kierunku.
Jakby ktoś za rok chciał z tej młodzieży wziąć udział w konkursie, co muszą zrobić, aby się odpowiednio przygotować?
No teraz jest troszkę łatwiej, bo już jest 7. edycja i można sobie poprzeglądać, jakie te dania wychodziły, można się doradzić, podzwonić, przygotować coś specjalnego, bez żadnych takich trudnych dodatków, bo czasu może braknąć. Zrobić sobie i wymyślić coś wyjątkowego i ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć.
Jesteś za klasyką, czy jesteś za tym, żeby tam trochę były elementów molekularnych?
Jestem bardziej za klasyką, ale takim nowoczesnym jakby wydaniu i nie przesadzać z ozdobnikami, bo same produkty w sobie potrafią ładnie wyglądać, z czego mamy dzisiaj przykład na niektórych talerzach.